Cześć kochani, witam Was dzisiaj w kolejnym vlogu. Dzisiaj jadę z Kubą do Krakowa zanieść papiery. Zobaczymy, co to będzie. W ogóle jest 5 rano, jest piękny wschód słońca. Zaraz Wam pokażę.
Coming back home. Know that you're coming back home. Know that you're coming back home in the morning. I know that you're coming back home.
Ej, jakie piękne są te bloki.
To prawda.
Ej, Józef Dieta. On się nazywał.
Kierunek?
Piotra Michałowskiego 12. <laughs> Zapamiętaj. Dobra.
Nieważne.
Na kampus idziemy, na kampus. Na obiad wybraliśmy się do fabryki pizzy. Pizza była bardzo dobra. Ja zamówiłam hawajską, a nie dość, że hawajską, to jeszcze słuchajcie, ja kocham z sosami i obok nas siedzieli Włosi i jak się na to patrzyli, to przysięgam, myślałam, że po prostu ktoś im wyrywa serce <laughs> i było niezręcznie aż do końca przez tych Włochów.
Ej, a wiesz co, ładnie by wyglądała z rukolą.
Oczywiście nie mogło zabraknąć Starbucksa, wybraliśmy się do Starbucksa. Słuchajcie, ja drugi raz w życiu, Kuba pierwszy i wzięliśmy we dwoje iced caramel macchiato.
Może nie estetyk czy coś.
Musimy przyznać, że jest naprawdę przepyszna, bo to był taki nasz must have.
Tutaj na rynku w Krakowie to tak nie ma takiego miejsca, powiedzmy, wiesz, wszędzie pełno ludzi. Tyle cukru wzięłaś? A one nie są słodzone już? Same w sobie? Patrz to, patrz to.
Ej, to jest przepyszne. Ogólnie to jest iced caramel macchiato. Przepyszne. Ja po powrocie do domu jeszcze wstąpiłam do Biedronki. Słuchajcie, znalazłam takie piękne kubeczki i miseczki, także lećcie po nie, bo są przepiękne.
Nie widziałam nigdy takich rzeczy.
Właśnie też nie, to są jakieś krem z paluszkami Nutelli.
To są nowe, co nie?
Mhm. O, zobaczcie, tutaj kupiłam Kasi dzisiaj, jak byłam w Krakowie, taką bransoleteczkę z napisem Kraków z pamiątką, żeby miała taką nową różową.
Hej!
Na śniadanko klasycznie moje wymarzone tosty z awokado i z jajkiem sadzonym oraz kawa.
Dzisiaj na kolację mamy, słuchajcie, pierwszy raz makaron z pesto i z kurczaczkiem i ze świeżą bazylią na wierzchu. Zobaczymy, jak to smakuje, bo w sumie jemy pierwszy raz we dwoje z pesto z Kubą. Próbujemy sobie peściko. Muszę wam powiedzieć, że jest pyszne. Naprawdę nie spodziewałam się, ale jest pyszne. Bo dodałam jeszcze do tego trochę sosu sojowego, bo akurat to pesto wzięłam gotowe z Biedronki z polecenia mojej koleżanki. I naprawdę jest przepyszne. I jeszcze kupiłam do tego kurczaka w przyprawach.
Gdzie chcecie jeść?
Tutaj pędziłam na spotkanie z Julką. Stwierdziłyśmy we dwie, że ubierzemy się mega elegancko i po paru godzinach te buty mnie tak starły, że sobie nawet nie wyobrażacie. Wybrałyśmy się na kawę i ciasto do Puszczyka. Słuchajcie, wzięliśmy kawę z syropem karmelowym i ciasto Bounty. Przepyszne było, naprawdę. Polecam. No i jak to na babeczki przystało, poszłyśmy oczywiście na co? Na zakupki.
Nie, to były coś w tym stylu, ale one były większe. Jakby wiesz, te są trochę małe na mnie. Madziu, nie chcesz taki?
Tym razem na śniadanko jajecznica z przyprawą suszone pomidory, pieczony chlebek, pomidorki i papryka. A na lunch szybko spaghetti. Tutaj jadłam też takiego mini loda z Marletto. Był mega dobry, polecam Wam, są w Biedronce.
Cześć kochani, tutaj macie parę fotek z Krakowa i chciałam Wam też tak pokrótce powiedzieć, że w Krakowie z Kubą byliśmy po to, aby złożyć papiery na uczelnię. Jakie to jeszcze nie mówimy. Słuchajcie, wszystko będzie w następnych vlogach, aczkolwiek tutaj macie trochę taki <laughs> niemy vlog, mogłabym powiedzieć, dlatego że za dużo nie mówię, bo nie chciałam też za dużo zdradzać, a gdybym włączyła dźwięk w paru momentach filmiku, to wiedzielibyście na razie za dużo, ale to wszystko już, słuchajcie, niebawem. Dam Wam znać co i jak. Mam nadzieję, że taki vlog Wam się podobał i tutaj też macie kilka fotek z Julką. Jeśli jesteś tegorocznym studentem, możesz dać znać, gdzie się dostałeś, gdzie idziesz na studia i na jaki kierunek, oczywiście jeżeli chcesz. Trzymajcie się i do następnego. Dziękuję Wam, że jesteście. Buziaki.